Cześć, witajcie, z tej strony Nikuras, jest ze mną.
Niebieski Pikachu.
Tak, i jesteśmy na Skywarsach, zgadza się?
Tak, zgadza się. Zapraszamy.
Dobra, no to widzimy się na ręce. Pikachu, o co ci chodzi?
No, <laughs> to z tyłu.
Co z tyłu?
<laughs>
O, cztery deski, no nie.
Nie. Raz, dwa, trzy, sześć, siedem.
No, <laughs> będzie liczył. Widzę, do wygranej ci jest bardzo potrzebne to, ile tam jest desek.
Tak.
Już ktoś na środku, patrz. Jak oni tak szybko tam docierają? Pewnie flyhack. Ej, moja postać puściła bąka. <laughs> Widziałeś to? Ej, stoję sobie i nagle taki czarny dymek wyleciał.
Hecho, hecho, hecho.
Co ty robisz? Ktoś, ktoś próbuje... Nie wiem, co on próbował. Weź chodź na środek, bo tutaj wiesz, taktyki musimy.
Bo tutaj wiesz, wieje nubą.
Dobra. Dobra, tutaj jesteś ty. Gdzie jest ten typ, co był na si...
Zabiłem.
A, zabiłeś go? Aha, no tak. Już nie widzę. A masz... Dawaj ten, dawaj na... Dawaj stringi.
Masz tylko nie przejeb na głupotę.
A co mogę jeszcze z nimi zrobić poza łukiem?
Majtki?
<laughs> Jakie majtki?
W Minecrafcie.
Czekaj, masz expa?
Expa?
Czekaj, patrz, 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 patrz. patrz.
Tak.
Czekaj. Zosta- zobaczmy co... Czekaj, tu jest jeszcze... Sześć osób? Niemożliwe. A no tak. Bo, widziałeś to?
No co?
No.
Jesteś nubem.
<laughs> Nie moja wina, że... Co ten typ zrobił?
Daj mi ich wysadzić.
Kogo? No to leć. Ej, on... Pi... Co? Widziałeś, co on zrobił? Pikachu. Co ty robisz?
O shit.
No, zobaczmy, co Pikachu zrobi z nim. Z Wda. On się nazywa Wda. Może go tam poskromić trochę.
Nie, nie bij!
No to zostawię mu, wiesz, jed- na jednego hita.
Nie bij! Tyle.
No już jest na jednego hita, jeszcze z twojego miecza.
Kurde.
Dobra. Teraz fight, fight, tok, tok.
Nie!
No, <laughs> T N T się zabudował. Jak ja mam cię zabić teraz? Pikachu, zrób sobie Allaha. Pikachu. Co? Umarłeś?
Tak.
Czy ty to podpaliłeś?
Tak. Turururu. Turu. Turu. Konfucjusz.
Co?
Ty patrz, co tam jest.
Co? What?
Winda.
Właśnie widzę.
Co to jest?
Właśnie nie wiem. Jakieś... Czekaj!
A, takie schodki, co się schodzi na dół niż ten, dół wyspy.
Widzę właśnie. Tylko dlaczego to tam jest? Dopiero się arena zaczęła.
Pewnie Adi nam pomaga.
No jak nam, jak to nie nasze wyspy.
Bo może nas lubi?
To dlaczego nie robi tego na naszych wyspach? I po co nam schodki, którymi się schodzi na dół?
Yy, bo... Żeby się zabić.
Tak. Już ktoś spadł chyba.
Ty patrz, patrz, on już idzie do mnie. O, bijecie się o mnie, jeden z jednej, drugi z drugiej. Mhm.
Już możesz wyrzucać stringi. Pikachu, daj stringi. Daj, daj, daj. A jego to można tu zrzucić łatwo. A nie, jednak nie. Daj te stringi. Pikachu! Pikachu! To co za ty?
Spadłem.
Daj stringi. Pikachu! Bo ja cię zrzucę zaraz. No co za ty?
<laughs>
Dajesz te stringi?
Łap.
Byś je tam wyrzucił. Ej, idzie ktoś na środek. Weź.
Helpaj! Typek.
Ej, ja nie mam miecza.
Patrz jaki dół, patrz jak go oszukałem, patrz jak.
Jeju, co ty robisz, człowieku?
Ty, tutaj ktoś skaka.
No co?
Co?
Ja tu muszę po swojemu iść, bo z tobą to się nie da normalnie. Ej, gdzie ten piston? O, jest. Jeju. Dwa nie.
Co? Patrz, patrz co on robi.
Widzę. Nie wiem, co wy tam robicie. Chyba, chyba czuję sojusz.
Chyba czuję, czuję plecy. O, jak mi przykro. Dobra. Kto tu jeszcze został? Najbliżej jest niebieski Pikachu. O, tam jeszcze ktoś jest. O! Ziu! Pikachu, co wy tam robicie? Czekaj. Co wy... Pikachu. On tam wpływa do ciebie.
I spada sobie.
<laughs> Weź fight teraz.
O nie. Nie, nie! Jeszcze nie ma!
No jak nie ma?
Stój!
Jaki tu most jest długi. No chodź, no nie gadaj, że się będziesz obudowywał. Chodź na te, na miecze. Chodź na nagie miecze.
Sam jesteś nagi.
O, mam kluskę, mogę ci dać. Pikachu, no chcesz... Czy... No oszczędziłem ci życie.
<laughs>
Ej. Aha, ktoś miał skita już żelazny topór. To ja mu oszczędzam życie, a ten tu tańczy. <laughs> Pikachu.
Downs, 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 downs.
No co jest? No, nie wierzę.
Mam daszek.
Nie wierzę.
Mam daszek.
Coś ty zrobił.
Mam daszek.
No i teraz ta runda się nigdy nie skończy.
Celuj sobie, celuj.
Okej.
O nie, sam się podpaliłem.
O nie.
Spadam. Nie!
Tak, jest! <laughs> Jest! Pikachu, co ty jakiś tajny kod tutaj na czacie robisz? Pikachu. No i patrzcie, no, no i, i, i spróbować się dogadać. <laughs> Próbować się dogadać z Pikachu. Znowu jakieś orangutany, ty. <laughs> Ej, dokładnie w tym samym miejscu, co ostatnio to zrobiłeś. Zobacz.
O Boże, też za parkę to było.
I też jak budowałem się w, w to, w prawo. Czekaj, ja to biorę.
Ja nie wiem. Dobra. To ja za tobą. Dobra. Czekaj, najpierw to, to, to. O, bardzo miło. Założę sobie szarą... Yy, szarą szatę. Dobra, no i siodła nie zostawił oczywiście. Dobra, masz może... Pikachu, czy masz może... Czy byś mi zrobił może łuk? Zrób mu Allaha, Allaha, Allaha. On śnieżki ma. Co? Jak on przeżył?
Żyje?
Czekaj, są... Tam ktoś jeszcze żyje. Masz, masz na ten? Ma...
Teraz już nie przeżył.
Oj! Jaka szkoda. Tam jeszcze jedna osoba żyje.
Nie, nie mam na koks.
Skyman.
Koks.
Nie na koksa, na łuk, daj. To go załatwię szybko.
Co?
No, no co, no co, a z czego się robi łuk? Jak mi dasz patyki?
Z...
<laughs> No.
Z kotletu.
Skąd ty tyle masz tych kotletów? Daj ten, daj pajęczyny.
E... To to?
No dajżeż te pajęczyny. No i patrz, już idzie do następnego. Co? Po co ci to w ogóle? O, tylko my zostaliśmy, patrz, zabijmy się. <laughs>
A, a, e, nie, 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 nie kruas!
Co to było?
Boże!
What? Ja się ciebie boję, ty.
Nie, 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 nie kruas!
Dobra, ty, ty idziesz do mnie, tak?
Nie.
Nie. To gdzie idziesz?
Bo Dubstep Edition.
Widziałem, jak żeś bąka puścił, cały biały dym poleciał. Prawie mnie zmiotło, ty z wyspy. Ej, już tylko no co za typek.
Kur... Jest!
Co? Co? Dawaj tego craftinga teraz.
Jest! Podał!
Co za typ? No rób teraz tego craftinga.
Crafting! Czekaj, robię!
Jak ty? Może w ogóle wrzuć wszystko i sam skocz jeszcze.
Ja nie mogę.
Nie!
Co tak krzyczysz?
Bym spadł!
No już jest do końca.
Uf.
Czekaj, strzały wezmę. Aha, wszystko, wszystko już mamy. Wow, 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 ktoś nas tutaj klepie.
Spadł. Spadł.
Tu takie tak, taktyczne okrążenie zrobiłem, gdyby... Nie wiem po co, ale dobra.
Gdybym go zwalił.
O, jest, jest, patrz co mam.
Masz.
Za tego craftinga.
Dawaj to!
Ale... Co?
Myślałem skoczyć, ale nie.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Ja wiem, co miałem zrobić. Miałem skraftować sobie ten łuk. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk. I pyk. Dobra. Co? Nie zenchantowało mi się. Aha. Dobra, jednak jakieś tutaj bugi są. Ej, czekaj. Ile jest jeszcze? Aha, oni są.
Jeszcze tych, jeszcze te ci dwaj.
Dobra, słuchaj. Yy, potrzebujemy, żebyśmy...
Tak, panie kapitanie.
Potrzebujemy, żebyśmy, nie wiem, coś miałem powiedzieć.
A ja idę na gniazdo, panie kapitanie.
<laughs> Okej.
Co, dobra, co chcesz?
No właśnie nie wiem.
Wiesz, to weź, weź ich zabij.
Potrzebujemy jakichś klocków.
Masz snajpa.
Mam snajpa, tylko że oni są tam w takim miejscu, że raz...
Klocków? Klocków potrzebujemy.
On, czekaj, on też ma snajpa.
Uwaga! Klocek.
Nie, to. O, i teraz tak, ty masz to.
Ty chuju. Chuju.
<laughs> Ty masz to. No ja na to czekałem, a ty myślałeś, że po co ja tu stoję?
Nie wiem.
Że się tobie przyglądam, ty.
No?
I to jest skrzynka. O, mam trzydzieści sześć strzał. Całkiem dużo. No i patrz, jak nie trzeba... No nie, stój, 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 Pikachu! Przecież pistona można wziąć.
Co, co to jest?
No tam stoi, on cię zrzuci przecież. Weź pistona zrób. I co mówiłem, i co mówiłem, i co mówiłem?
Nie rzucił mnie, sam spadłem, kłamałeś!
O! No nie przeżył ty. Jakby go zabić teraz. O! Jest! Jest! Wygrałem! Dobra.
Mikruas wygrał arenę.
Mikruas.
Co? Co to było? Okej. Dobrze się rozumiemy.
Jestem owcą, ogól mnie. Au, bolało!
Co bolało?
Może ktoś tutaj ma uczucia? Nie kruła.
Nie. Nie kurwas. Mm, Pikachu? Pikachu, co ty robisz w tej chwili?
Nie.
Jak nie wiesz? Teraz sprawdzę, co ty tam robisz. No i patrz, a po co, jak myślisz, po co są pistony?
Y.
<laughs> Tak myślałem. To ja ci podpowiem, po to, żebyś nie musiał się budować i narażać swojego życia. Widzę, że dobrze postawiłeś pistona. Ktoś tu chyba skoczył sam. Kupson jeden jeden trzy. Pikachu, tylko patrz, czy ktoś nie idzie nam od pleców.
Idzie właśnie do mnie.
Do ciebie?
Tak.
No zaraz będę na środku, zaraz ci pomogę.
Uff, doskoczyłem.
Odejdź, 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 odejdź. O. O. Pff, nieważne.
Ja tam jest typek u góry.
Gdzie? Gdzie u góry?
Tam. Tam. Tu idzie do nas.
What? What? Te strzały jakoś krzywo lecą, ty. Co by tutaj... Ile jest jeszcze osób? Tam ktoś jest. Szybki banan. mister Seba. Dobra, ty, ty, ty ogarniaj tamtą stronę, ja będę ogarniał tą. Dobra. Widzę, że się tam klepiesz. Jeszcze jedna...
Też.
Jedna osoba jeszcze. O, koniec. To co? Robimy, robimy na koniec Allaha?
Oczywiście szybki odcineczek.
Trzymaj T N T. Co to by?
Odsuń się.
Po co żeś tak głową pomachał?
<laughs> Nie wiem. Na pożegnanie.
Dobra.
Aż sobie zjem kotleta.
Okej.
Dobra. Trzy, cztery. Oj, Chomick mi spadł!
Okay. <laughs> Dobra, słuchajcie, to by było na tyle.
<laughs> Dobra, ja
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. No i cześć.
chyba nie żyję.
Co?
Dobra.
<laughs>